Trawa jest tak długa, nieskoszona. Dostanie ode mnie magnes, kiedy i już sobie tam wyląduję i będę tam mieszkał. Intensywny poranek za mną. A jeśli chodzi o bilety, to niestety znowu zdrożały. Dzień dobry, sobota, 5:50. Ja jestem w drodze na trening. Bardzo lubię tak trenować z samego rana. 5:38 wstaję, a 5:50 już jestem w drodze właśnie na trening. Dzisiaj wypadnie biegowy, bo chciałem sobie pograć w piłkę, ale jedno boisko jest, trawa jest tak długa, nieskoszona, więc tam na pewno nie idzie zagrać. A wczoraj, jak tego lata codziennie, oczywiście padało, więc drugie boisko jest zmoczone. Ono jest takie tartanowe, więc tam bym się ślizgał na maksa i w sumie ten trening chyba nie miałbym za dużego sensu. Tak teraz myślę. Ale przynajmniej zrobimy sobie trening biegowy, a do tego też koordynacyjny. Takie kilka ćwiczeń na koordynację zobaczycie w tym treningu. I jeszcze do tego sprinty, bo teraz robię sobie takie wyzwanie, że codziennie jak robię trening, bo codziennie nie robię treningu, tam czasami sobie zrobię wolne. Na przykład w czwartek miałem wolne, to nie robiłem w ogóle tych sprintów. W piątek robiłem 7, w środę robiłem 6, we wtorek robiłem 5, no i dzisiaj wypada 8. Co jeden dzień sobie tak zwiększam tą liczbę tych sprintów, żeby po prostu <laughs> przyzwyczajać organizm do większego wysiłku. Bo tak, to nie jest żaden clickbait. Za 2 tygodnie przeprowadzam się do Hiszpanii. Aktualnie w ogóle nie trenuję jakby w klubie, a w Hiszpanii chciałbym w klubie piłkarskim znowu zacząć trenować. No i takie samo bieganie to myślę, że dobrym przygotowaniem by nie było, więc właśnie robię sobie jakieś ćwiczenia koordynacyjne. Do tego też takie na szybką pracę nóg, te sprinty, ale często też sobie robię właśnie jakieś ćwiczenia z piłką, żeby tą piłkę dotykać, bo jakbym na przykład 2 miesiące nie grał w piłkę w ogóle, no to już by było ciężko pewnie tam <laughs> z tą piłką się na nowo zaprzyjaźnić, ale mam nadzieję, że to tutaj robię. Pewnie któregoś dnia wam pokażę, albo zobaczcie to w krótkich filmikach, w shortach na pewno będzie, jeśli nie będzie ich tutaj we vlogu, bo w shortach będą na pewno, a tutaj nie wiem, czy będę nagrywać jeszcze jakiegoś vloga tak typowo sprzed przeprowadzki, jak sobie trenuję tutaj w Polsce. O przeprowadzce oczywiście opowiem w dalszej części filmu, a teraz zapraszam na kilka przebitek z tego mojego dzisiejszego treningu biegowego. Przynajmniej dzisiaj jest na tyle ciepło, że termo nie trzeba było zakładać, bo ta pogoda tego lata to jest naprawdę katastrofa.
Nie no, zobaczcie, co to jest, no nie idzie tu trenować. Normalnie jakbym chciał piłkę trenować, to byłoby to kompletnie bez sensu. Ślizgałbym się tu niesamowicie. No i robota na dzisiaj zrobiona, bieganie, koordynacja, podciąganie i na koniec sprinty. Teraz lecę się do domu na chwilę odświeżyć i na cotygodniowe zakupy. I wtedy wam coś popowiadam o tej przeprowadzce do Hiszpanii. No już gotowy na inwazję na Lidla. Wchodzę do parku i opowiadam coś o tej przeprowadzce. Więc jak już pewnie wiecie po tytule, za 2 tygodnie od publikacji tego filmu, bo od dzisiaj to za miesiąc, przeprowadzam się do Hiszpanii. Nie zdradzam jeszcze dokładnie miasta, do którego się przeprowadzam, bo będzie zagadka dla was w Reelsach i też tutaj na YouTubie oczywiście w shortach. I pierwsza osoba, która zgadnie dokładne miasto, do którego się przeprowadzam, dostanie ode mnie magnes, kiedy i już sobie tam wyląduję i będę tam mieszkał. Na moment nagrywania tego o tej przeprowadzce to wiem tak, ja, moja rodzina, moi znajomi, ale nikt nie wie z moich obserwujących. Na Instagramie, YouTubie, TikToku jeszcze ani razu o tym nie mówiłem. Znaczy mówiłem, że oczywiście chcę się w przyszłości przeprowadzić, ale nie mówiłem, że to już teraz. W sumie wszystko ogarnięte, loty mam mniej więcej ogarnięte, bo mam dwa takie, które kontroluję tam ceny i dzisiaj albo jutro najprawdopodobniej już będę je kupować. A jeśli chodzi o miejsce do mieszkania, to już mam pokój ogarnięty. Po prostu jest tak, że jak chcę wynająć mieszkanie, sam jedno mieszkanie dla siebie w Hiszpanii, bez żadnej osoby towarzyszącej czy jakiegoś współlokatora, to muszę zarabiać przez ostatni rok minimum 1000 euro. No ja takiego stałego dochodu to nie miałem, więc teraz muszę pomieszkać ten rok w mieszkaniu takim łączonym z innymi współlokatorami, współdzielonym, a później spróbuję wynająć sobie coś dla siebie. Albo spróbuję już nawet pół roku, po pół roku może się uda. Ale przez pierwsze pół roku na pewno będę mieszkać w jednym mieszkaniu z 4 innymi osobami, których na razie kompletnie nie znam, wiem tylko, że mają pomiędzy 21 a 30 lat. Oczywiście wolałbym mieć całe mieszkanie tylko dla siebie, znaczy swoje wynajęte, ale jak są takie przepisy, to trzeba się dostosować i trzeba, no może nie przemęczyć się ten rok, bo i tak będzie fajnie, mam taką nadzieję, a a później już ogarnąć coś swojego. Więc tak jak mówiłem, miasta na razie nie mogę zdradzić, ale mogę Wam zdradzić tyle, że od dzisiaj przez najbliższy miesiąc w shortach, ale też w rolkach na Instagramie czy na TikToku będą się pojawiać daily vlogi zatytułowane Daily España i za aktywność pod tymi daily vlogami też można zgarnąć naprawdę fajną nagrodę, mi się wydaje. Więcej szczegółów już niedługo, właśnie w tych krótkich formatach. I dodatkowo ten magnes, jeśli zgadniesz, do jakiego miasta jadę. A ja teraz już lecę do tego sklepu. Mam dzisiaj naprawdę sporo rzeczy do zabrania. Muszę zgrzewkę wody taką sobie wziąć, bo samochód się zepsuł i niestety muszę sobie iść pieszo. Znaczy pieszo fajnie, bo kroki się nabiją dodatkowo do dziennej aktywności, ale z tą zgrzewką iść później 20 minut to już tak średnio przyjemnie. No ale co? Tak jak mówiłem, trzeba się dostosować do warunków. Idę robić zakupy, a my widzimy się przy śniadanku. Dobra, ale ananasowa jest chyba troszkę lepsza, ale ta jest naprawdę smaczna. No przyznajcie, że nieźle się to prezentuje. Mamy tutaj bajgla posmarowanego hummusem z rukolą i podsmażonym tutaj halloumi. Do tego jeszcze oczywiście papryka, żeby podbić ilość warzyw w tym posiłku. No i takie śniadanko potreningowe dzisiaj wpada. Ja naprawdę uwielbiam, idę już to zajadać. No i co, jednak chyba bilety dzisiaj nie będą kupowane, bo trochę zdrożały, ale będę je sobie obserwować i w najbliższych dniach powinny być zakupione. A jeśli nie, to kupię sobie jakiś lot z przesiadką, bo one są tańsze i wychodzi naprawdę taniej, a mnie to tam nie obchodzi, czy jest przesiadka. Ja lubię latać samolotem, więc dwa loty w jednym dla mnie zawsze przyjemnie. Tylko żeby jakieś bardzo długiego czasu oczekiwania nie było na tym lotnisku pomiędzy, bo są takie, co się czeka 27 godzin. 27 godzin czekać na przesiadkę, no to jest już przesada, ale takie 10 nawet godzin mógłbym posiedzieć na tym lotnisku. Wziąłbym sobie 3 powerbanki i bym montował. Chyba dobry plan, co nie? A teraz już robię sobie moją grecką kawę. Posprzątałem trochę w domu, byłem na tych zakupach, zjadłem śniadanie, rano zrobiłem trening, więc intensywny poranek za mną, a teraz czas na relaks. Relaks taki połowiczny relaks, bo będzie kawa. I do tego oczywiście nauka hiszpańskiego, ale ja bardzo lubię się uczyć, więc dla mnie taka przyjemność i no można powiedzieć relaks. Teraz dodaję erytrytol.
Zalewam to wodą w temperaturze pokojowej. No i oczywiście jak grecka kawa, greckie frappe, to muszą być kostki lodu. U mnie dzisiaj 3 do tego bidonu. I teraz uwaga, bo 3, 2, 1 i usłyszycie najbardziej denerwujący głos, jaki usłyszycie w tym dzisiejszym vlogu. Robię tą kawę, to naprawdę czuję się jak takie małe dziecko z grzechotką. Tak potrząsać tym trzeba około 3-5 minut, ja wolę 5, żeby była fajna taka kremowa i Wam też tak polecam, bo wtedy smakuje najlepiej. Na pewno nie polecam robić jej ze słodzikiem, a także na napojach roślinnych, bo wtedy właśnie ta pianka szybko opada, albo ze słodzikiem to się w ogóle nie robi. Ja robię z erytrytolem, ale z takim słodzikiem w pastylkach to nie polecam robić, bo wtedy właśnie szybciej opada ta piana. A z erytrytolem i ksylitolem fajnie naprawdę wychodzi, tak samo z cukrem, jeśli ktoś nie używa, ale z tymi napojami roślinnymi to naprawdę ciężko. No co ja Was będę tutaj oszukiwał, no jest to naprawdę top mój przepis. Top mój przepis podczas moich 3 lat, które działam w social mediach, to ta grecka kawa naprawdę. Więc jeśli jeszcze nie próbowałeś, nie próbowałaś, serdecznie polecam, a ja lecę się uczyć. Bo jednak mi się pomyliło i dzisiaj jest dzień włoskiego, bo w tym tygodniu robiłem dopiero jeden raz włoski, jutro będę miał hiszpański. A robię teraz tak, w tygodniu mam taki system, że 2 razy w tygodniu włoski właśnie, 5 razy hiszpański, bo na tym hiszpańskim mi jednak bardziej zależy, jak już wiecie pewnie teraz dlaczego. A włoski dla rozrywki 2 razy w tygodniu, dla urozmaicenia. I właśnie dzisiaj wypada ten dzień, więc zabieram się za naukę. I chyba we włoskim aż nie mam takiego celu, żeby tak gładko się porozumiewać jak po właśnie hiszpańsku, ale no, żeby był on na poziomie takim komunikacyjnym, byłoby naprawdę fajnie. I jeszcze jedna sprawa. Zapomniałem o najważniejszym.
Tak szczerze, te placki były dobre, ale jednak z takimi dodatkami pancake'i smakują o wiele lepiej. A placki ziemniaczane to ja najbardziej lubię właśnie z takim gulaszem mięsnym, no ale dzisiaj mięsa akurat nie miałem, więc posiłkowałem się owocami, sosikiem i cukrem pudrem. No było też dobrze, było też dobrze, nie będę tutaj ukrywał. No a co po obiedzie? Po obiedzie popisałem sobie scenariusze, bo jutro nagrywam 5 rolek z przepisami, 5 rolek z przepisami jutro. Także zmontowałem dwie rolki, dodałem do nich napisy, więc dobra robota naprawdę dzisiaj zrobiona. Jutrzejszy dzień wcale nie mniej intensywnie się zapowiada. A teraz wyszedłem sobie na spacer, żeby trochę głowę przewietrzyć po takiej ilości z komputerem, z moimi myślami na temat tego, co jutro będę nagrywać. Więc wyszedłem się przejść, ale w sumie już wracam, robię kolację i 2 godzinki montażu na wieczór jeszcze przede mną. A jeśli chodzi o bilety, to niestety znowu zdrożały. Znaczy są w takiej samej cenie jak rano, ale zdrożały względem tego, jak patrzyłem ostatnio. Teraz będę już sprawdzał to tak 4 godziny. Jak będzie już fajna cena, to już na pewno będę kupować. Jak ostatnio sprawdzałem, czyli te 2 dni temu, jak już miałem kupować, ale jednak się nie zdecydowałem, bo coś tam w końcu mi nie pasowało, już nie pamiętam co, ale wtedy jednak ich nie kupiłem. To tak jak Wam już mówiłem przy robieniu kawy, chyba sobie wezmę ten lot z przesiadką i nie wiem, czy on już będzie bezpośredni do mojego miejsca docelowego, znaczy bezpośredni z przesiadką, że gdzieś się przesiądę, a później już do mojego miejsca docelowego, czy z przesiadką do innego miejsca i z tamtego jeszcze będę musiał dojechać tramwajem lub autobusem. No spróbuję to ogarnąć w najlepszej możliwej cenie, jak tylko będzie można. I to już zobaczycie pewnie w następnym filmie, bo chcę zrobić też taki cały film z tej przeprowadzki od początku do końca, a ten jest bardziej taki informacyjno-vlogowy. No piękna sprawa, taki widoczek na wieczornym spacerze. No i według mnie najszybsza i najlepsza kolacja gotowa. Na dole mamy tak cornflakesy, na to był pudding orzechowo-czekoladowy. Mój ulubiony, serio, mój ulubiony, nawet karmelowy wyprzedza w rankingu, gdzie jestem naprawdę ogromnym fanem karmelu, ale ten smakuje no jak Monte, według mnie jak Monte. Dalej mamy mango, borówki i masło orzechowe. To mango jeszcze mi się takie słodziutkie dzisiaj trafiło, tak dojrzałe, idealnie do takiego bowla. No i tak naprawdę 3 minuty i taki piękny posiłeczek gotowy. A tutaj chciałem Wam pokazać jeszcze, to są najlepsze nachosy. Jeśli szukacie dobrych nachosów, to tylko w Biedronce. Te stop są naprawdę spoko. Ja najbardziej lubię smak chili, on jest tak właśnie fajnie ostry, ja lubię ostre.
I ten smak chili jest bardzo dobry, ale ten solony też jest nawet git. Testowałem naprawdę wiele firm nachosów i no żadne nie do tych nie mają podjazdu i te mają jakąś taką fajną strukturę. Są mega chrupiące i no nawet w kinie są słabsze według mnie. Oczywiście Doritosy też są spoko, no ale Doritosy to jednak solidna cena, a tutaj trochę bardziej wersja ekonomiczna, więc jeśli szukacie właśnie ekonomicznej wersji dobrych nachosów, to Wam je polecam. Oczywiście od czasu do czasu, żeby to nie stało się waszą codzienną przekąską. Bo ja też nie wiem, kiedy ostatni raz nachos jadłem. Z miesiąc temu, 2 miesiące temu. W sumie taka paczuszka. Poza tym ja sam całej tej paczki nawet nie zjem.